A witam, Rysiu Marian z tej strony, Santa Barbara się kłania. Godzina ósma zero zero na czterech kotwicach nad wrakiem. Dobra, panowie, hamulce sprawdzić, odstawiam windy z góry, piętnaście minut macie na śniadanie i rozpoczynamy akcję wrak.
W weekend czwartego piątego października dwa tysiące czternastego roku załoga statków Santa Barbara i Cambr przeprowadziła operację podniesienia z dna Bałtyku wraku bombowca Douglas A dwadzieścia z czasów drugiej wojny światowej. W operacji oprócz spółki Lotos Petrobaltic uczestniczyło między innymi Narodowe Muzeum Morskie, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Marynarka Wojenna.
Jak pierwszy raz się go zaczął, naprawdę robił wrażenie. Coś, czego się na co dzień nie widuje, tak? Przypuszczam, że mało nurków w Polsce miało okazję, żeby coś takiego yy, oglądać w polskich wodach, wydobywać, móc brać w tym udział.
Założone są skrzydła, czy udało się przepchać przez tą pod, tam gdzie chciałeś pod gondolą, pod tą golenią?
Owinąłem przez goleń dwa razy.
Aha.
Założyłem tak jak było, wiesz, na
Na górę, dobrze.
Jak przebiegała akcja?
Projektanci całego urządzenia do wydobywania wraka źle ocenili ciężar tego wraka. Podobno miał ważyć około sześć do ośmiu ton, ważył o wiele więcej i w momencie, kiedy samolot zaczął się wynurzać z wody, zauważyliśmy, że belka, na której wisiały pasy, trawers, zaczęła się niebezpiecznie wyginać. Prawdopodobnie przy dalszym wyciąganiu samolotu uległaby złamaniu i cały wrak by poszedł na dno.
Wczoraj po zakończonej nieudanym wydobyciu wraku, wieczorem tutaj było spotkanie chiefa mechanika, chiefa pokładowego, mnie i również pani z muzeum i zaczęliśmy, przede wszystkim pani z muzeum próbowała zorganizować taką trawersę. No nie było nigdzie, obdzwoniła wszystkie tutaj stocznie i niestocznie, nikt nie mógł tego zorganizować. Dzisiaj jest niedziela, wszyscy odsyłali ją dopiero na poniedziałek. No niestety dzisiaj po południu się załamuje pogoda i dlatego trzeba było to zrobić szybko i sprawnie. I chief mechanik tutaj razem z nami wszystkimi wymyślił, jak to ma wyglądać.
To jest na zwykłych karteczkach, burz, burza mózgów, a potem o godzinie dwunastej w nocy chief mechanik z fiterem i z drugim mechanikiem poszli na pokład i z rur zaczęto coś spawać, żeby to wytrzymało. Jesteśmy pewni, że ta trawersa, która teraz jest zrobiona przez statek, wytrzyma co najmniej przeszło dwadzieścia ton.
Wyjeżdżamy do góry.
O, i kamper nareszcie podpływa.
Nie, chief mechanik, projektant tej belki.
I jeszcze Tomek trochę obrotem w lewo, żeby go dostać na środek kambra.
Co to jest w ogóle za samolot? To jest samolot Douglas Havoc A dwadzieścia, tak przynajmniej po pierwszych oględzinach sądziliśmy. Takich samolotów wyprodukowano około siedem i pół tysiąca, z czego większość została przekazana dla sojuszników w czasie drugiej wojny światowej w ramach tej pożyczki bezzwrotnej Lend-Lease, żeby wspomóc partnerów. Przekazano je do Wielkiej Brytanii, zresztą latali na nich również polscy piloci aż do czterdziestego drugiego, kiedy Brytyjczycy zmienili samoloty na nowocześniejsze swoje już modele. No i od czterdziestego drugiego dużo, bo o ile pamiętam około trzech tysięcy samolotów poszło właśnie do Rosjan. Zresztą już po zakończeniu drugiej wojny światowej on był takim wzorcem dla następnych budowanych samolotów przez Rosjan, że, że to był taki wzorcowy model. I pomimo, że wyprodukowano tak dużo, czyli tak jak powiedziałam, około siedem i pół tysiąca maszyn, to tylko kilkanaście jest w tej chwili w kolekcjach muzealnych na świecie i trzy w Europie. Dwie maszyny są w Wielkiej Brytanii, jedna jest w Moskwie.
Po udanej operacji na morzu wrak samolotu przetransportowano do portu wojennego w Gdyni. Docelowo eksponat trafi do Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie, gdzie zostanie poddany procesowi konserwatorskiemu i dalszym badaniom.
W sobotę od rana właściwie patrzyłem na niebo, patrzyłem na warunki atmosferyczne i cieszyłem się, że wszystko wskazuje na to, że akcja się powiedzie. Czekałem niecierpliwie na telefon z morza, na telefon od pani Iwony Pomian, kierownika naszego działu badań podwodnych. I kiedy około szesnastej dała mi pierwszy sygnał, no, że jest szansa, ale są pewne trudności, a potem, wkrótce potem mówię, no niestety nie podniesiemy tego samolotu dzisiaj, bo warunki techniczne przeszły nasze oczekiwania, musimy zrobić inną konstrukcję, żeby podnieść bezpiecznie samolot, bo właściwie kiedy byliśmy załamani, ja byłem, no przyznam się szczerze, bardzo, bardzo zmartwiony, że akcja się nie powiedzie. Dostałem później wiadomość, że jest jaskółka na niebie, że będzie pomoc, bo załoga się bardzo zaangażowała i właśnie dzięki pomocy kapitana i załogi statku udało się skonstruować takie zawiesie, takie po prostu elementy do podniesienia tego zabytkowego samolotu, że akcja w niedzielę przebiegła bardzo sprawnie, bardzo szybko i w południe już miałem wiadomość, że wszystko jest na pokładzie i że płyniemy do portu w Gdyni, żeby złożyć na nabrzeżu ten zabytek.
Nie da się ukryć, że jest to pierwsza pomyślna próba wydobycia samolotu w jednym kawałku z, drugiej, z czasów drugiej wojny światowej na ziemiach polskich. Nie da się też ukryć, że bez wsparcia firm zewnętrznych, w tym Lotosu, nie byłoby to możliwe. Instytut Morski ma statek badawczy, natomiast jest on za mały do podniesienia tak dużego obiektu.